Dla wyróżniających się uczniów i studentów. Witam bardzo serdecznie pana burmistrza miasta Kościerzyny, pana Zdzisława Czuchę. Witam pana przewodniczącego Rady Miasta Kościerzyna, pana Piotra Słomińskiego. Panie burmistrzu, bardzo proszę o zabranie głosu.
To jest z naszej strony pełne przekonanie, że to jest najlepsza inwestycja. Jakkolwiek wszystkie inwestycje w budynki, w drogi są ważne, ale najważniejszy jest człowiek. I
Stypendia burmistrza to już kolejna edycja. W tym roku to chyba sto siedem, jeżeli dobrze pamiętam, stu siedmiu stypendystów. Widać, że program się rozwija, coraz więcej młodych ludzi, ale też rodziców przekonuje się, że tylko dobra, dobre przygotowanie już na tym etapie szkoły podstawowej, gimnazjum, szkoły średniej, ale też na etapie studenckim, to jest taka przepustka w udane dorosłe życie. Oczywiście to nie jest jedyny i wystarczający warunek, ale bez tego dzisiaj trudno sobie wyobrazić, że młody człowiek poradzi sobie w tym coraz bardziej globalizującym się świecie, nie mając gruntownego przygotowania, jeżeli chodzi o dobre wykształcenie i też takie, nie ma co kryć, obycie, bo przecież większość naszych stypendystów to nie tylko wyniki w szkole, ale to udział w olimpiadach, to też uczestnictwo w różnego rodzaju sympozjach, konferencjach, więc to otwiera naszych ludzi, naszych młodych ludzi na świat, ale też my jako państwo polskie mamy w tym żywotny interes, aby nasi obywatele, nasi młodzi ludzie brali udział w konkursach na najwyższe stanowiska, przynajmniej w Zjednoczonej Europie, bo przecież tam się dzisiaj rozgrywają, rozgrywa przyszłość tak naszego kraju, ale też całej Europy, a pośrednio też i świata, więc bez dobrego przygotowania trudno sobie wyobrazić taki mocny polski głos w strukturach europejskich, a też światowych, więc stąd też ta troska o to, aby już od samego początku, od przedszkola, poprzez wszystkie poziomy szkół pokazywać, że wykształcenie dzisiaj jest bardzo ważne, szczególnie to stypendium burmistrza ma być takim wyraźnym sygnałem dla wszystkich młodych ludzi, aby podejmowali ten trud dobrego wykształcenia, a dla rodziców też wyrazy uznania, że wspierają te działania swoich dzieci na drodze do lepszej przyszłości.
Rafał Hirsch. Chińska. Kinga Kasicka.
Maciej Kersz. Szymon Kowalewski. Martyna Kowalkę. Weronika Kuźma. Szymon Lipski. Agnieszka Narloch. Kacper Narloch. Weronika Pustułka. Adam Świeczkowski.
To stypendium jest dla mnie wielkim wyróżnieniem i, i jak co roku docenieniem pracy, którą włożyłem w to, w, w edukację i w, w kształcenie i motywacją do dalszej pracy. To jest, nie ukrywajmy, pomoc również finansowa, bo, bo kształcenie każde, nie tylko kulturalne i nie tylko edukacyjne, wymaga pewnego również wkładu finansowego, więc jest to naprawdę wielka, wielka pomoc, ale również taka, powiedzmy, mentalna, psychologiczna motywacja do, do, dalszej, do, do dalszego działania.
Otrzymałem stypendium za osiągnięcia w sporcie.
No co to za osiągnięcia?
Między innymi medale mistrzostw okręgu w biegach na osiemset metrów, udział w przełajowych mistrzostwach Polski. Oznacza dla mnie, że jest jakaś perspektywa rozwijania się. Można te pieniądze przeznaczyć na wkład własny w swoje, w swój ubiór, w jakieś, jakieś obuwie do biegania, żeby na przykład witaminy jakieś mieć, suplementy. Tak, jest to dla mnie ogromne wyróżnienie. Otrzymuję to stypendium już po raz chyba trzeci i jest to pewnego rodzaju taka motywacja do dalszej pracy.
Aleksandra Stoltman. Joanna Szewczyk. Anna.